Kapitan Ameryka. Nowy Wspaniały Świat to czwarta odsłona serii o superbohaterze w barwach amerykańskiej flagi, a zarazem pierwsza z Anthonym Mackiem w roli tytułowej. Film miał trudną drogę na ekrany z licznymi przerwami w zdjęciach i dokrętkami, co niestety odbiło się na jego spójności. Fabuła skupia się na Samie Wilsonie, który przejmuje rolę Kapitana Ameryki po Steve'ie Rogersie. Nowy prezydent U S A Thaddeus Ross proponuje mu odbudowę zespołu Avengers. Jednak nieudany zamach na prezydenta podczas międzynarodowego szczytu komplikuje sytuację, a głównym podejrzanym staje się mentor Wilsona Isaiah Bradley. Sam musi oczyścić jego imię, jednocześnie mierząc się z własnymi wątpliwościami co do nowej roli. Niestety, film cierpi na brak spójności fabularnej i głębi postaci. Choć Anthony Mackie stara się nadać swojemu bohaterowi charyzmy, scenariusz nie daje mu wystarczająco przestrzeni na rozwinięcie postaci. Pojawienie się Red Hulka, choć zapowiadane, nie wnosi oczekiwanego napięcia. Nowy Kapitan Ameryka to film, który miał potencjał, ale ostatecznie nie spełnia pokładanych w nim oczekiwań. Dla zagorzałych fanów M C U może stanowić kolejny element układanki, jednak dla szerszej publiczności może okazać się rozczarowaniem. Moja ocena pięć na dziesięć.